Siema widzowie, tutaj jest kolejny film na tym kanale. E, Przepraszam za to, że w tamty, tamty, e, na tamtym filmie było mnie strasznie słabo słychać, ale no... Yy, ale... Mm, kurde, źle sobie paski przerzuciłem od mikrofonu, wiecie? Bo... Co? Coś sobie strasznie źle paski wychyliłem od mikrofonu, bo dałem grę głośniej, a ciszej dałem ten, a ciszej y, dałem audio mikrofonu, także sorry za to. Yy, no. Także zostawcie łapę w górę, suba yy, z dzwonem, bo...
Здорово.
Hello.
Oh, where you from?
Poland. Uh, thank,
Oh, the nice country.
thank you. Um, gramy sobie Overpassa.
Oh shit. Oh shit.
Sorry.
No, no, no. Good. Nice, bro.
Thank. No, no i zostawcie tą łapę w górę, komentarz, suba, bo to, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Ja się do was strasznie staram. Trzy, pięć filmów dziennie, trochę shortsów i trochę ten. Fajnie, że oglądacie. Ma osiem wyświetleń. Yy, szkoda, że nie się wyświetlać, ale nieważne. Yy, to jest nieważne. Najważniejsze są wyświetlenia, najważniejsze są pieniądze. Nie no. Nie. Zresztą najważniejsze jest widownia. Mówcie mi, jak coś jest źle, nie fajnie. Mm. Formę naprawiłem. Już. Nie jestem już takim rakiem. Jakby, jak byłem na terenie. Czekamy na chłopa. Odstrzeliłem mózg.
Oh.
Okej. No problem. Mam nadzieję, że gry teraz nie będzie słychać za głośno. Tylko będzie wręcz idealnie.
Thank you.
Thank you. Yy, no, yy, poczekaliśmy, wyczekaliśmy go przepięknie, zagraliśmy masno fest. Odpala mi się już debil, ale... <laughs> Ale myślę, że to nie przeszkadza. Myślę, że mnie polubicie. Jestem taki przygłupi czasami, ale to tylko czasami. Pamiętajcie, ludzie się zmieniają. Mam nadzieję, że jak będę miał szesnaście lat, to już będę masny. Słyszałem go, po, po prawej był chłop. Nice.
Yeah.
You didn't take A K?
Um, maybe. Thank you.
Okay. Nice.
Yeah. Thank you.
Z, tak szczerze, już jest trochę lepiej. Od pierwszego filmiku się już w ogóle nie stresuję. Gram sobie z wami na chillku. Mm, oni teraz będą grać fulla. I z góry też przepraszam za to, za mój kulawy... Za mój kulawy... O! Także widzicie, zabijają się tu. Ciekawie się dzieje. Zabijają się. Mam nadzieję, że teraz też zabiją. Ciekaw jestem. Boż.
Incendiary out. Throwing flashbang.
O nie, jaki bot!
No i dobra, no i nice. Myślę, że jest git, jak najbardziej. Teraz nie powinno aż tak głośno słychać, a mnie trochę lepiej powinno się, powinno być słychać.
Los, los, los!
No a jeśli będzie na odwrót, no to... To zrobimy tak, żeby było lepiej po prostu. Tutaj się przy tej ściance ustawiacie. Tutaj gdzieś mniej więcej, żeby tak jako... Nie wierzę. No dobra.
Throwing flashbang.
X D. <laughs> Ty, co to było? Nie wierzę. Mi się wydaje, że ten nasz chłop ma W H, bo tak go skanował, ale go jeszcze nie chcę oceniać. Jest git. W ogóle git się gra.
Go, go, go!
Mam nadzieję, że też nie wierci za dużo.
Incendiary out.
Here lift. A F K maybe. <coughs> No i widzicie. Fajnie gramy, dobrze gramy, tylko żeby się nie odpalił, bo ja znam takie... A, chłop ma pięćdziesiąt dziewięć pingu.
Where you rank?
My rank gold two in tournaments.
To Nova?
Gold two.
Okay, then I understand.
Nice game.
Thank you.
Thank you. No, także widzicie, szybki teraz był odcineczek. osiem minut. Nie no, chyba wam nie mogę takiego odcinka wrzucić, co? Nie wacie się. Dostałem nową rangę. No właśnie. Eee, no, ale chyba, kurde, no nie wiem. Dobra, wrzuciłem wam pięć filmów, nie będziecie źli. No to zostawcie łapę w górę, suba, komentarz, a ja spierniczam.